Prawa rządzące ciśnieniem cieczy i gazów wykorzystujemy każdego dnia. Czy płynąc łódką przez śluzę lub przewidując pogodę wykorzystujemy te prawa? Przypomnijmy sobie parę ważnych definicji, zanim przystąpimy do nowej lekcji. Ciśnienie hydrostatyczne to ciśnienie wywierane przez ciecz będącą w spoczynku na ścianki naczynia, w którym się znajduje. Ciśnienie aerostatyczne to ciśnienie wywierane przez gaz będący w spoczynku na ścianki naczynia, w którym się znajduje. Ciśnienie atmosferyczne to ciśnienie wywierane przez atmosferę na powierzchnię Ziemi i wszystkie ciała znajdujące się na jej powierzchni. Gdy połączymy ze sobą co najmniej dwa naczynia w ten sposób, aby ciecz między nimi mogła swobodnie przepływać, otrzymamy wówczas naczynia połączone. W naczyniach połączonych, niezależnie od tego, ile cieczy się w nich znajduje, jej poziom we wszystkich ramionach jest taki sam. Gdzie wykorzystujemy naczynia połączone? Jednym z zastosowań zasady działania naczyń połączonych jest wieża ciśnień. Jak działa taka wieża? Woda wpompowywana jest na szczyt wieży. Następnie dochodzi do wszystkich pięter budynku, które znajdują się poniżej wysokości zbiornika z wodą, ponieważ układ dąży do wyrównania ciśnienia wody po obu stronach rury. Zasadę naczyń połączonych wykorzystujemy także w transporcie, gdy płyniemy kanałem i musimy pokonać różnicę wzniesień. Gdy chcemy przepłynąć łódką do obszaru usytuowanego poniżej poziomu zbiornika, w którym aktualnie znajduje się łódka, wykorzystuje się do tego celu śluzę. Jak działa taka śluza? Dzięki zasadzie naczyń połączonych jesteśmy w stanie wyrównać poziom wody między zbiornikiem a obszarem między śluzami. Gdy poziom jest już wyrównany, możemy otworzyć pierwszą część śluzy i przepłynąć do obszaru wyrównawczego. Śluza zostaje zamknięta za nami. Ponownie, dzięki zasadzie działania naczyń połączonych, w obszarze wyrównawczym poziom wody zostaje obniżony do poziomu, jaki jest w obszarze, do którego chcemy się dostać. Możemy teraz bezpiecznie otworzyć śluzę i odpłynąć. Gdy chcemy dostać się na wyższy poziom, musimy powtórzyć cały proces w odwrotną stronę.
Wykonam model naczyń połączonych. Do tego celu użyję kawałka gumowego, przezroczystego wężyka. Wyginam go w kształt litery U i montuję końce wężyka na statywie. Wlewam do wężyka trochę wody. Jak widzisz, w obu ramionach wężyka poziom wody jest taki sam. Stworzyłem własne naczynia połączone, w których każde z ramion jest osobnym naczyniem. Co się stanie, gdy do jednego z ramion wleję olej, który nie miesza się z wodą i ma mniejszą gęstość niż ona? Poziom cieczy w obu ramionach będzie różny, pomimo że ciśnienie atmosferyczne wywierane na obie powierzchnie cieczy jest takie samo. Poziom wyższy obserwuje się zawsze tam, gdzie znajduje się ciecz o mniejszej gęstości. Ponieważ olej ma mniejszą gęstość niż gęstość wody, w ramieniu, w którym znajduje się olej, obserwujesz wyższy poziom cieczy. W obu ramionach wężyka znajduje się ten sam ciężar cieczy. W przyrodzie także występują naczynia połączone w kształcie litery U. Najlepszym przykładem są studnie artezyjskie. Francuscy mnisi żyjący w dwunastym wieku w regionie Artois zauważyli, że woda z ich studni wytryskiwała w powietrze jak w fontannach. Studnie takie nazwano studniami artezyjskimi. Na czym polega ewenement studni artezyjskich? Przyjrzyjmy się ich budowie. Studnie artezyjskie powstają, gdy warstwa wodonośna, to znaczy warstwa gleby, która łatwo nasiąka wodą, znajduje się między dwiema warstwami nieprzepuszczającymi wody. Dodatkowo kształt takiego układu warstw przypomina kształtem literę U.